Na barierkach nawet cały śpiewnik jest wypisany. A Korzystając z atutów Polskiego Kodeksu Pracy, który daje mi możliwość dwutygodniowego urlopu, dzisiaj odwiedzę nowe województwo. Jestem na Dolnym Śląsku i zobaczymy mecz okręgówki Dolpasz Skokowa Galakticos Solna. Wydarzenie odpowiednio promowane.
Nie byłam tym razem.
Dolpasz Skokowa Galakticos Solna 2-2. Mecz typowa okręgówka, raczej bez fajerwerków. Obiekt Dolpaszu posiada budkę dla spikera oraz elektroniczną tablicę wyników, która działa i to należy podkreślić, bo to nie jest codzienność w niższych ligach. Nawet jeśli taka tablica jest, to zazwyczaj nie działa. Jest też trybuna VIP za bramką obok szatni.
No 1-1 pokazuje. Zgadza się.
Ogólnie chyba z 4 piłki zostały wyjebane na pobliskie działki. I w pewnym momencie był nawet kłopot ze znalezieniem następnej. No i zaciekawiła mnie też rozmowa dwóch na oko dziesięcioletnich kibiców, którzy debatowali o tym, czy od jedzenia surowej zupki chińskiej można dostać raka. Jeden stwierdził, że gdyby tak było, to by jej nie jadł. Napiszcie, jak to jest, bo ja surowych zupek nie jem, to nie wiem. Z tego wyjazdu to tyle, a dolnośląskie jeszcze sobie pozwiedzamy. Na co dzień gra tu Polonia Bielany Wrocławskie, występująca w klasie okręgowej, a tam ktoś biega w polu kukurydzy. Dużo tu dzisiaj nie zobaczymy. Jednak otwarte. No to zobaczymy sobie trochę bliżej. Może znajdę jakąś dziurę w siatce. O, tu jest zajebiście. Kukurydza ma swój klimat, ale meczu niestety tutaj nie zobaczymy. Polonia akurat grała w ten weekend na wyjeździe, ale idziemy odwiedzić coś innego.
Tutaj odbywały się najważniejsze sceny łóżkowe w polskiej kinematografii. Jaka flaszeczka. Czy takie coś jest poprawne politycznie, czy nie jest? Nie wiem, czy w dzisiejszych czasach powinniśmy odwiedzać takie apteki. Zakochaj się w Dzierżoniowie. Ja się zakochałem w tamtej aptece i mi już starczy. Stadion Lechii Dzierżoniów, która występuje obecnie w czwartej lidze. Dużo sobie tu nie zobaczymy, bo wszystko zamknięte. Zabrania się pod rygorem usunięcia z obiektu, używania wulgarnych i obraźliwych słów i nawet załatwiania potrzeb fizjologicznych poza toaletami. W B-klasie to nie do pomyślenia. A przed remontem był ładniejszy. Ten dach trochę niepotrzebny taki.
Jak fale na oceanie.
Bo Lechia jest gdańska, się kojarzy z morzem. Jesteśmy w Pieszycach na stadionie Pogoni, która gra w dolnośląskiej okręgówce. Sektor gości. Bardzo konkretny. Obok sektora gości mamy trybuny takie trochę nietypowe. Murawa solidnie przygotowana. W tle tam są jakieś szczyty. Przed chwilą byłem gdzieś tam u góry, ale ni chuja nie mam pojęcia, co to są za szczyty. Obok trybuny głównej mamy dwie mniejsze trybuny. Klimat pozytywny. Mogę ocenić ten obiekt. Myślę, że wysoko. Tak 6,5 na 8. Kto wymyślił stadion w takim miejscu? To są szatnie? O, zamknięte. A nie, dziura w płocie. Dobrze, że jest solidna brama, to nikt nie wejdzie. Jeśli ktoś będzie w Walimiu zwiedzał tamtejsze sztolnie, to może kiedyś przy okazji wpaść na mecz miejscowego KS Walim, który gra obecnie w A-klasie wałbrzyskiej. Tylko ostrzegam, że dojście tutaj z buta zabiera trochę sił, że tak powiem.
Przyznam, że nawet mi się tu podoba. Na barierkach nawet cały śpiewnik jest wypisany. A podejdziemy jeszcze bliżej do tego budynku, chyba gospodarczego. A tak stadion prezentuje się z drugiej strony. Widoki chyba lepsze z drugiej strony niż z trybuny. Tu jeszcze niecodzienne zabezpieczenie lampy. Solidna gąbka. Grilla nawet ktoś zostawił. I nie tylko grilla. Idziemy. Nie było macania.
Nie było macania, jak?
Nie wiem, co mi się stało z głową, ale postanowiłem iść na czwartą ligę. Jak każdy wie, to jest za wysoki poziom, a w dodatku jest to mecz podwyższonego ryzyka. Polonia Świdnica, Piast Nowa Ruda. Policji jest więcej niż kibiców, dlatego nie chodzę na czwartą ligę. Cegiełka jednorazowa. Dach wykonywał chyba ten sam projektant co w Dzierżoniowie, albo to z jakiegoś kreatora dachów.
Jest to trzecie spotkanie rundy jesiennej sezonu 2024-2025. W szóstej minucie tracimy bramkę. Drodzy Państwo, przypominamy, że najciekawsze rzeczy dzieją się na boisku, a nie na przejściu kolejowym. Do bramki gospodarzy trafia zawodnik z numerem 8, Garwol Karol.
Jesteśmy w Sobótce. Pogoda na mecz idealna. Ślęża Sobótka gra nie wiem z kim, a Ślęża dlatego, że jesteśmy pod górą Ślęża. To jest góra Ślęża?
Nie, to nie jest Ślęża.
To niby nie jest Ślęża, ale gdzieś tu niby jest Ślęża. Ale dzisiaj tam byłem i nawet piłem piwo z pogańskim niedźwiedziem. W przerwie trzeba wypić coś ciepłego. Profesjonalna osłona na kamerę. Mnie to zastanawia, dlaczego ławka rezerwowych gospodarzy jest większa niż ławka gości. Gości zawsze mniej przyjeżdża, czy co? Czy tęcza koło kościoła jest legalna w Polsce? Nie wiem.
Ślęża Sobótka, z kim oni grali? Z rezerwami Polonii Środa Śląska. 3-2. Wczoraj była A klasa, dzisiaj na pożegnanie z Dolnym Śląskiem poziom, który każdy lubi najbardziej, czyli B klasa. Tęcza Bolesławice kontra, znowu zapomniałem, Sparta Przełom Pastuchów. Nazwa bardzo ciekawa, więc mecz mam nadzieję, że też taki będzie. Nawet graffiti się znalazło. No tam są trybuny. O kurwa. Jak w dżungli. Z tej strony ładniejszy widok może. Trybuna kryta. Kwiatki pięknie rosną. Trybuna leśna. Takie luksusy na B-klasie. No i oczywiście sztuka uliczna musi być. Grill i od razu grzyby pod spodem. Tęcza Bolesławice wygrywa Spartą Przełom Pastuchów 4-0. Poziom meczu podsumowało dwóch starszych panów w 60. minucie, którzy stwierdzili, że nie da się tego oglądać i trzeba stąd po prostu sobie wyjść. No, drużyna z Pastuchowa to zdecydowanie mieszanka rutyny z młodością. Dzisiaj sobie nie poradzili, ale jest tam potencjał. Tym meczem kończymy wizytę na Dolnym Śląsku. Jeszcze miałem zawitać, zobaczyć obiekt w Bielawie, ale nie chce mi się chyba. Zobaczę, czy w ogóle wrócimy stąd, bo to jest przystanek na żądanie. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem.